Krzesło i biurko powinny być dopasowane do Twojego wzrostu. Plecy powinny być wyprostowane i przylegać do oparcia krzesła. Klawiaturę i ekran monitora należy ustawić w odpowiedniej odległości, dostosowanej do wzrostu i wzroku użytkownika. Przedramiona ugięte pod kątem zbliżonym do kąta prostego powinny opierać się o brzeg biurka. Dłonie powinny być prawidłowo ułożone na klawiaturze. Zadbaj o właściwe oświetlenie. Monitor powinien być odchylony nieznacznie do tyłu. Wzrok użytkownika komputera powinien być skierowany na wprost, a odległość twarzy od monitora to od czterdziestu do osiemdziesięciu centymetrów w zależności od wielkości monitora. Ćwiczenia rozluźniające napięcie mięśniowe. Zapewnij sobie przerwy w pracy z komputerem, które pozwolą Ci się zrelaksować i umożliwią odpoczynek oczom, mięśniom szyi, barku i dłoni.
Skłon i wyprost tułowia z wydechem. Podczas wznosu ramion nad głowę robimy wdech nosem, skłon, wydech ustami. Wykonujemy ćwiczenie dziesięć razy. Obszerne krążenia bioder w lewo oraz w prawo. dziesięć powtórzeń.
Skłony tułowia w bok. Ze skłonem unosimy maksymalnie rękę nad głowę z wydechem. Wykonujemy dziesięć powtórzeń na lewą i na prawą stronę. Krążenia barkami w przód, plecy proste, łopatki złączone. dziesięć obszernych krążeń barkami w przód, dziesięć obszernych krążeń barkami w tył.
Rotacja odcinka szyjnego z przeniesieniem głowy po pół okręgu. Skręcamy głowę w prawo, przenosimy głowę po pół okręgu dziesięć powtórzeń oraz skręt głowy w lewą stronę, przeniesienie po pół okręgu dziesięć powtórzeń. Rozciąganie mięśni szyi. Kładziemy głowę na prawym barku, przytrzymujemy maksymalne rozciągnięcie, dociągamy ręką, przytrzymujemy, zmiana, opad głowy na lewy bark, przytrzymujemy, oddychamy swobodnie. Splatamy ręce na potylicy, skręty tułowia w postawie w prawo i w lewo dziesięć powtórzeń.
Rozciąganie mięśni obręczy barkowej oraz dłoni. Unosimy rękę do klatki piersiowej, drugą ręką przyciskamy rękę do klatki, przytrzymujemy. Maksymalnie rozciągamy tylny akton mięśni barków. Przytrzymujemy dwadzieścia trzydzieści sekund. Zmiana ręki. Unosimy rękę zgiętą nad głowę, chwytamy za łokieć, dociągamy. Rozciągamy mięsień trójgłowy, ramienia, czyli triceps oraz plecy. Przytrzymujemy dwadzieścia trzydzieści sekund, zmiana ręki. Rozgrzewamy nadgarstki, dłonie, palce. Rozciągamy przedramię. Odkręcamy część dłoniową na zewnątrz. Przytrzymujemy.
W wykroku wykonujemy skłon i wyprost do nogi z przodu. Przytrzymujemy. Pięć skłonów, przytrzymanie i zmiana. Z pozycji klęku podpartego zaokrąglamy plecy, broda przylega do klatki piersiowej, wracamy do wygięcia, klęk podparty. Powtarzamy ćwiczenie sześciokrotnie. Podpór łukiem leżąc przodem, biodra przylegają do maty, wzrok skierowany na sufit. Pozycja klappa, siadamy na piętach, wyciągamy maksymalnie dłonie do przodu. Przechodzimy tak kilka razy, z jednej pozycji do drugiej.
Ręce wyciągnięte przed siebie, przechodzimy w bok w górę, następnie ręce przechodzą za głowę i powtarzamy taki ruch dziesięć razy, rozciągając mocno klatkę piersiową.
Z siadu prostego ręce przechodzą w miarę swojej możliwości maksymalnie do tyłu, rozciągamy mięsień piersiowy oraz przedni akton barków.
Ćwiczenia wzmacniające osłabione partie mięśniowe.
W pozycji leżenie przodem, wznos ramion w bok oraz przeniesienie do przodu. Jest to ćwiczenie wzmacniające mięśnie pleców. Wykonujemy dwanaście powtórzeń, cztery serie.
Z klęku podpartego przechodzimy do podporu przodem. Maksymalnie napinamy brzuch, pośladki. W podporze przodem pośladki, plecy tworzą jedną linię. Wykonujemy dwanaście powtórzeń, cztery serie. Na przemian stronne uniesienie ręka, noga. Wykonujemy dwanaście powtórzeń na rękę prawą i nogę lewą oraz rękę lewą i nogę prawą. Podczas wznosu wykonujemy wydech.
Spięcia brzucha w leżeniu tyłem, kolana zgięte, odcinek lędźwiowy przylega do maty, broda do klatki piersiowej, ręce wyciągnięte przed siebie. Wykonujemy skłon z wydechem w górę, dwanaście powtórzeń, cztery serie. Dead bug, czyli naprzemienna praca ręka-noga w leżeniu tyłem, ćwiczenie wzmacniające mięśnie brzucha, odcinek lędźwiowy przylega do maty, głowa swobodnie leży na ziemi. Wykonujemy dziesięć powtórzeń lewa noga, dziesięć powtórzeń prawa noga.